Dźwięk dziecięcego krzyku w lesie to coś, co zmienia człowieka na zawsze. To nie jest krzyk radości podczas zabawy w chowanego. To dźwięk surowy, pierwotny, dźwięk, który rozdziera ciszę między drzewami i zostaje w tobie na zawsze jak odłamek lodu w sercu. Miałem dziesięć lat, gdy usłyszałem ten dźwięk po raz pierwszy i ostatni. Był dziesiątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, a krzyki należały do dwudziestu pięciu uczniów trzeciej klasy ze szkoły podstawowej w Poznaniu. Byli na zielonej szkole. Wszyscy myśleli, że to była zwykła wycieczka. Nikt mi nie uwierzył. Byłem tylko dzieckiem, które bawiło się w lesie tam, gdzie nie powinno. Przesłyszało ci się. To pewnie ptaki. Masz bujną wyobraźnię, Adam, mówili dorośli. Policjanci, rodzice, nawet mój własny ojciec, ale ja wiedziałem, co słyszałem. Słyszałem śmiech, który zamienił się w pisk, a potem w przeraźliwy, zbiorowy wrzask. I nagle nienaturalną, ciężką ciszę, która była gorsza niż sam krzyk. Oni nigdy nie wrócili z tego spaceru, zniknęli. Dwudziestu pięciu ośmiolatków i ich dwie opiekunki. Rozpłynęli się w gęstwinie lasów Puszczy Noteckiej, zostawiając za sobą tylko kilka zagubionych przedmiotów i ocean pytań bez odpowiedzi. Dla świata stali się tragiczną statystyką, kolejnym nierozwiązanym przypadkiem zaginięcia. Dla mnie stali się duchami, których krzyki słyszałem w bezsenne noce przez następne trzydzieści lat. Ta historia nie jest o tym, co wszyscy wiedzą. Nie jest o poszukiwaniach, o łzach rodziców w telewizji, o teoriach spiskowych. To opowieść o tym, co widział i słyszał jeden mały chłopiec i jak ta chwila zdefiniowała całe jego życie. To opowieść o prawdzie, która czekała cierpliwie, ukryta w wilgotnej ziemi i w mojej pamięci, która odmawiała zapomnienia. Dziś, po ponad trzech dekadach, susza stulecia odkryła to, czego nie mogły znaleźć setki ludzi. Dziś wiem, że nie miałem omamów. Wiem, że to, co usłyszałem, było prawdziwe. I wiem, co stało się z dziećmi, których ostatnie głosy nosiłem w sobie jak przekleństwo. Subskrybuj i posłuchaj opowieści świadka, którego nikt nie chciał słuchać. Dowiedz się, jaką tajemnicę skrywał las i dlaczego czasem najstraszniejsza prawda jest jedyną rzeczą, która może przynieść spokój. Zielona szkoła w ośrodku wypoczynkowym Leśna Polana miała być dla dzieci z poznańskiej podstawówki przygodą życia.
Dwa tygodnie z dala od rodziców, w sercu Puszczy Noteckiej. Spacery po lesie, ogniska, podchody. dziesiątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku był trzecim dniem ich pobytu. Słoneczna, ciepła pogoda zachęcała do wyjścia. Dwie młode nauczycielki, Ewa i Maria, zebrały swoją klasę. Dwadzieścia pięć roześmianych, pełnych energii ośmiolatków i ruszyły na spacer wyznaczoną ścieżką edukacyjną. Mieli wrócić na obiad o trzynastej. Ja mieszkałem w małej leśniczówce na skraju puszczy, trzy kilometry od leśnej polany. Tego dnia zamiast odrabiać lekcje, wymknąłem się do lasu. Miałem swoje tajne miejsca, starą ambonę myśliwską, z której obserwowałem sarny i mały strumień, gdzie budowałem tamy z patyków. Około południa usłyszałem ich. Z daleka dobiegały mnie odgłosy dziecięcej zabawy, śmiechy, przekomarzania. Byłem trochę zazdrosny, że nie mogę się z nimi bawić. Schowałem się za wielkim dębem i patrzyłem, jak grupa przechodzi leśnym duktem. Dzieciaki goniły się, zbierały szyszki. Jedna dziewczynka miała we włosach jaskrawo czerwoną wstążkę, która podskakiwała w rytm jej kroków. Nauczycielki próbowały utrzymać grupę w ryzach, ale same śmiały się, ciesząc się słońcem. Wyglądali jak obrazek z książki dla dzieci. Obrazek beztroski i niewinności. Kiedy zniknęli mi z oczu za zakrętem, wróciłem do swoich zajęć. Może dziesięć, może piętnaście minut później usłyszałem ten dźwięk. To nie był już radosny gwar. To był krzyk. Jeden, potem drugi, a potem wiele głosów naraz, zlewających się w fale czystej paniki. To nie był krzyk akuku, to był krzyk ratunku. Poderwałem się na równe nogi. Serce waliło mi jak młotem, a potem, tak nagle jak się zaczęły, krzyki urwały się. Nastała absolutna, nienaturalna cisza. Las zamarł. Przerażony pobiegłem do domu. Z płaczem opowiedziałem wszystko ojcu, który był leśniczym. Spojrzał na mnie z troską, ale i z niedowierzaniem. Adasiu, pewnie wilka zobaczyły i się wystraszyły, albo dzika. Wróciły już dawno do ośrodka, zobaczysz. Ale ja wiedziałem, że to nie był strach przed dzikim zwierzęciem. To było coś gorszego, coś ostatecznego. Gdy o czternastej grupa nie wróciła na obiad, dyrektor ośrodka zaczął się niepokoić. O piętnastej zawiadomił milicję. Rozpoczęły się poszukiwania. Ja i mój ojciec byliśmy jednymi z pierwszych, którzy ruszyli w las. Prowadziłem ich do miejsca, gdzie słyszałem krzyki. Ale nie znaleźliśmy nic. Absolutnie nic. Tylko zaczepioną o gałąź paproci małą czerwoną wstążkę, która leżała w mchu jak kropla krwi.
Akcja poszukiwawcza, która rozpoczęła się tamtego popołudnia, była bezprecedensowa. Puszcza Notecka zaroiła się od milicjantów, żołnierzy i setek cywilów. Przez kolejne dni i tygodnie każdy metr kwadratowy lasu był przeczesywany. Helikoptery z góry wyglądały jak ważki nad ogromnym zielonym dywanem. Płetwonurkowie sprawdzali dno każdego jeziora i stawu. Używano psów tropiących, które gubiły ślad w tym samym miejscu, w którym ja słyszałem krzyki. Media w całym kraju żyły tą sprawą. Codziennie w gazetach i telewizji pojawiały się zdjęcia zaginionych dzieci. Uśmiechnięte buzie, dzieciaki w szkolnych mundurkach. Z tyłu głowy miałem ich przerażone krzyki i ten kontrast był nie do zniesienia. Rodzice koczowali w leśnej polanie. Ich twarze z dnia na dzień stawały się coraz bardziej szare i puste. Ich cicha rozpacz była bardziej ogłuszająca niż najgłośniejszy płacz. Zostałem przesłuchany kilka razy. Młody, sympatyczny milicjant spisywał moje zeznania, ale widziałem w jego oczach, że mi nie wierzy. Potem przyszedł psycholog. Pytał, czy nie mam problemów w domu, czy nie lubię wymyślać historii. Czułem się upokorzony i bezsilny. Byłem jedynym świadkiem, a mój głos był traktowany jak dziecięca fantazja. Moje krzyki, próby przekonania ich, że stało się coś strasznego, ginęły w profesjonalnym i zorganizowanym chaosie poszukiwań. Po dwóch tygodniach znaleziono jedyny konkretny ślad oprócz czerwonej wstążki. W błocie daleko od ścieżki znaleziono mały, dziecięcy bucik. Należał do jednego z zaginionych chłopców, Wojtka. To odkrycie na nowo ożywiło nadzieję, ale też zrodziło nowe teorie. Może dzieci rozproszyły się, uciekając przed czymś. Może wpadły do bagna. Teren wokół znaleziska został przekopany, bez rezultatu. Z czasem sprawa zaczęła cichnąć. Teorie stawały się coraz bardziej rozpaczliwe. Porwanie przez sektę, ucieczka za granicę z pomocą tajemniczych opiekunów, a nawet atak niezidentyfikowanego drapieżnika. Żadna z nich nie miała sensu. Jak można porwać bez śladu dwadzieścia siedem osób z lasu w środku dnia? Po kilku miesiącach akcję oficjalnie zakończono. Sprawę umorzono z powodu niewykrycia sprawców, a za najbardziej prawdopodobną przyczynę uznano nieszczęśliwy wypadek zbiorowy na terenach podmokłych. Dla mnie ta oficjalna cisza była najgorsza. Oznaczała, że świat zapomina, że krzyki, które wciąż słyszałem, istnieją już tylko w mojej głowie. W małej społeczności, w której żyłem, stałem się tym chłopcem, który słyszał duchy.
Dzieci bały się ze mną bawić. Dorośli patrzyli na mnie ze współczuciem. Zostałem sam z tajemnicą lasu, która powoli zatruwała moje dzieciństwo. Lata mijały, a ja dorastałem w cieniu tamtego dnia. Las, który kiedyś był moim placem zabaw, stał się miejscem traumy. A jednak coś mnie do niego ciągnęło. Jakaś mroczna siła, poczucie obowiązku. Kiedy moi rówieśnicy wyjechali na studia do dużych miast, ja zostałem. Skończyłem technikum leśne i poszedłem w ślady ojca. Zostałem leśniczym. To był mój sposób na to, by być blisko, by pilnować tajemnicy, której nikt inny nie chciał strzec. Każdego roku dziesiątego maja chodziłem w to samo miejsce. Stawałem przy starym dębie i nasłuchiwałem. Oczywiście słyszałem tylko szum wiatru i śpiew ptaków. Ale w mojej głowie krzyki wciąż były żywe. Przez te wszystkie lata las się zmienił, drzewa urosły, ścieżki zarosły. Ale ja wciąż pamiętałem każdy szczegół tamtego terenu. Na swoich prywatnych mapach zaznaczyłem dokładne miejsce, gdzie słyszałem krzyki i gdzie znaleziono czerwoną wstążkę. Obsesja na punkcie tej sprawy nigdy mnie nie opuściła. W wolnym czasie przekopywałem się przez stare archiwa. Czytałem o historii regionu. Dowiedziałem się, że w czasie drugiej wojny światowej Niemcy mieli w tej części puszczy swoje poligony i magazyny. Po wojnie teren przejęło Ludowe Wojsko Polskie. Wiele obiektów zostało wysadzonych lub zalanych i zapomnianych. Ta wiedza podsuwała mi nowe, niepokojące możliwości. W dwa tysiące piątym roku podczas rutynowego obchodu natknąłem się na starego grzybiarza. Rozpoznał mnie. To ty jesteś ten Adam, co to dzieciaków słyszał, co zginęły, zagadnął. Opowiedział mi coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Mówił, że kilka dni po zaginięciu w nocy widział w tamtym rejonie wojskowe ciężarówki i słyszał odgłosy pomp pracujących na pełnych obrotach. Myślałem, że gaszą jakiś pożar torfowiska, ale nie było dymu. Tylko ten warkot i dziwny metaliczny zapach w powietrzu. Jego opowieść była kolejnym elementem układanki, który nie pasował do oficjalnej wersji. Wojsko, pompy, metaliczny zapach. Co oni tam robili w nocy tuż po zaginięciu dzieci? Zgłosiłem to anonimowo na policję, ale sprawa była dawno zamknięta i nikt nie był zainteresowany jej wznawianiem na podstawie gadaniny starego grzybiarza.
Po raz kolejny zderzyłem się ze ścianą obojętności. Mimo to nie przestawałem szukać. Poznałem ten las jak nikt inny. Każde bagno, każdą polanę, każdą ruinę starej leśniczówki. Czułem, że oni gdzieś tu są, że ziemia skrywa odpowiedź. Las pamiętał, a ja, jego cichy strażnik, czekałem na znak. Na coś, co pozwoli mi w końcu udowodnić, że to, co słyszałem jako dziesięcioletni chłopiec, nie było wytworem wyobraźni, ale echem prawdziwej, niewyobrażalnej tragedii. Znak przyszedł latem dwa tysiące osiemnastego roku. To była susza, jakiej najstarsi ludzie nie pamiętali. Rzeki zamieniły się w strumyki, a jeziora odsłoniły piaszczyste dna. W sercu przeklętego rejonu puszczy znajdowało się małe, bezimienne bagno, które miejscowi nazywali diabelskim okiem. Zawsze było niedostępne, zdradliwe, porośnięte gęstą roślinnością. Legenda głosiła, że wciągało zwierzęta i ludzi. W tamto lato po raz pierwszy w historii diabelskie oko wyschło niemal całkowicie. Pewnego sierpniowego popołudnia podczas obchodu postanowiłem sprawdzić to miejsce. Zamiast grząskiego torfowiska zobaczyłem popękaną, suchą ziemię i coś jeszcze. Pośrodku dawnego bagna z błota wystawał regularny, prostokątny kształt. Był zardzewiały, metalowy, porośnięty śluzem. Podszedłem bliżej. Serce biło mi tak mocno, że słyszałem je w uszach. To był właz. Duży, ciężki, wojskowy właz prowadzący w głąb ziemi. Wiedziałem, po prostu wiedziałem. To było to miejsce. Miejsce, z którego dobiegały krzyki. Bagno przez lata było naturalnym kamuflażem, skrywającym wejście do podziemi. Tym razem nie dzwoniłem anonimowo. Pojechałem prosto do komendy wojewódzkiej. Jako leśniczy znający teren zażądałem rozmowy z komendantem. Położyłem na jego biurku zdjęcia włazu i moje stare mapy. Tym razem po trzydziestu latach potraktowano mnie poważnie. Na miejsce przyjechała specjalistyczna ekipa. Technicy, saperzy, prokurator. Teren otoczono kordonem. Odkrycie metalowego włazu w środku puszczy w rejonie niewyjaśnionego zaginięcia sprzed lat stało się medialną sensacją. Przez kilka dni ciężki sprzęt usuwał muł i ziemię wokół włazu. Okazało się, że prowadził on do betonowej struktury, prawdopodobnie niemieckiego bunkra amunicyjnego z czasów wojny. Otwarcie włazu było niezwykle trudne. Był zaspawany z zewnątrz. Ktoś zadał sobie trud, by nikt nigdy go nie otworzył.
Gdy w końcu po godzinach pracy z palnikami i hydraulicznym sprzętem udało się go sforsować, z wnętrza buchnęło lodowate, cuchnące powietrze. To był oddech grobu. Powietrze uwięzione pod ziemią przez trzydzieści lat. Prokurator spojrzał na mnie. Panie Adamie, jest pan jedynym żyjącym świadkiem z tamtych lat. Chce pan wejść z nami? Skinąłem głową. Nie było innej możliwości. Musiałem tam wejść. Musiałem zobaczyć koniec tej historii. Schodząc po zardzewiałej drabinie w głąb ciemności, czułem, że schodzę do piekła, które nawiedzało mnie przez całe życie. Szept wyschniętego bagna w końcu przemówił. Wnętrze bunkra było niewielkie, może dziesięć na dziesięć metrów. Ściany z surowego betonu pokrywała wilgoć i pleśń. Na środku stała kałuża brudnej wody, ale to nie ona przykuła naszą uwagę. W świetle latarek, w najdalszym kącie pomieszczenia, zobaczyliśmy coś, co na zawsze wypaliło się w mojej pamięci. Leżeli tam. Wszyscy, stłoczeni razem w makabrycznym kłębowisku małych ciał. Dzieci były przytulone do siebie i do swoich nauczycielek, jakby szukały ciepła i pocieszenia w ostatnich chwilach. Ich ubrania były zniszczone przez wilgoć, ale wciąż rozpoznawalne. Zobaczyłem dziewczynkę w czerwonej sukience. To musiała być ta, której wstążkę znaleziono w mchu. Zobaczyłem chłopca w butach, których para została w błocie. Byli szkieletami, ale w mojej głowie wciąż widziałem ich roześmiane twarze z tamtego słonecznego dnia. Scena była przerażająca, ale i dziwnie spokojna. Nie było śladów walki. Wyglądało na to, że po prostu zasnęli z zimna i braku powietrza. Bunkier był hermetyczny, zaspawany właz był ich wyrokiem. Zostali tu zamknięci, by umrzeć w ciszy i ciemności. Krzyki, które słyszałem, musiały być krzykami rozpaczy, gdy zdali sobie sprawę, że zostali uwięzieni. Ekipa dochodzeniowa pracowała przez całą noc. Antropolodzy sądowi delikatnie oddzielali szczątki, dokumentując pozycję każdego ciała. Znaleziono ich plecaki, a w nich kanapki, których nigdy nie zjedli, i rysunki saren i dębów. W kieszeni jednej z nauczycielek był klucz do pokoju w ośrodku Leśna Polana. Klucz do drzwi, których już nigdy nie otworzyła. Badania dna bunkra ujawniły coś jeszcze. Pod warstwą mułu znaleziono puste łuski po nabojach i resztki wojskowych racji żywnościowych z lat osiemdziesiątych.
To nie były rzeczy, które mogły należeć do dzieci. Ktoś używał tego bunkra jako kryjówki lub nielegalnego magazynu. Ktoś, kogo dzieci i ich opiekunki musiały zaskoczyć. Ktoś, kto wpadł w panikę. Kiedy wychodziłem z bunkra na powierzchnię, słońce już wschodziło. Powietrze wydawało się czyste i rześkie, jak nigdy dotąd. Ale ja wciąż czułem na sobie oddech grobu. Drzwi do piekła zostały otwarte, a prawda, straszniejsza niż najgorsze domysły, w końcu wyszła na jaw. To nie był wypadek. To było morderstwo. Masowe morderstwo dwudziestu siedmiu niewinnych osób. Odkrycie bunkra wstrząsnęło Polską. Sprawa, zapomniana przez dekady, wróciła na pierwsze strony gazet. Śledztwo, wznowione po trzydziestu latach, nabrało tempa. Moje zeznania, kiedyś zignorowane, teraz stały się kluczowym dowodem. Połączono je z opowieścią starego grzybiarza i dowodami znalezionymi w bunkrze. Obraz zbrodni stawał się coraz wyraźniejszy. Ustalono, że bunkier był wykorzystywany przez grupę przemytników, w skład której wchodzili byli żołnierze i oficerowie służb specjalnych P R L. Przemyt dotyczył broni i sprzętu wojskowego, kradzionego z postsowieckich magazynów i sprzedawanego na czarnym rynku. Dzieci z nauczycielkami, zbaczając ze szlaku, musiały natknąć się na nich podczas przeładunku towaru. W panice, bojąc się dekonspiracji, przemytnicy podjęli bestialską decyzję. Zmusili całą grupę do wejścia do bunkra. Krzyki, które słyszałem, były ostatnim aktem oporu. Gdy wszyscy byli w środku, zaspawali właz, skazując ich na powolną śmierć. Następnie, prawdopodobnie używając wojskowych pomp, zalali całe bagno wodą, by ukryć właz i zatrzeć ślady. To tłumaczyło opowieść grzybiarza o nocnej akcji i metalicznym zapachu, zapachu spawanych metali. Większość sprawców już nie żyła. Ale dzięki analizie dowodów i pracy operacyjnej udało się dotrzeć do dwóch członków bandy. Dwóch starców, którzy przez trzydzieści lat żyli z tą tajemnicą. Zostali aresztowani i postawieni przed sądem. Podczas procesu jeden z nich pękł i opowiedział wszystko. Ich twarze, pozbawione emocji, były ostatnim obrazkiem w tej galerii potworności. Dla rodzin ofiar ta prawda była ciosem, ale i wybawieniem. Piekło niepewności w końcu się skończyło. Mogli pochować swoje dzieci. Wspólny pogrzeb odbył się w Poznaniu. dwadzieścia siedem białych, małych trumien. To był widok, który łamał serce. Po raz pierwszy od trzydziestu lat mogłem spojrzeć w oczy rodzicom bez poczucia winy.
Zrobiłem wszystko, co mogłem. Mój głos, głos dziesięcioletniego chłopca, w końcu odnalazł swoje echo. W Puszczy Noteckiej, w miejscu, gdzie kiedyś było diabelskie oko, powstał pomnik. Prosty kamień z tablicą, na której wyryto imiona dzieci i ich opiekunek. Co roku dziesiątego maja przychodzę tam. Nie słyszę już krzyków, słyszę ciszę, ale to już nie jest ta ciężka, ogłuszająca cisza z przeszłości. To cisza pełna pamięci, cisza, która jest hołdem. Moje życie zostało naznaczone przez te krzyki, ale odnalezienie prawdy pozwoliło mi w końcu zamknąć ten rozdział. Las oddał swoją tajemnicę, a ja mogłem w końcu przestać być chłopcem, który słyszał duchy, a stać się mężczyzną, który pomógł im odnaleźć spokój.